Dzień dobry, kochane, budzące się do serca kobiety. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem podświadomości. W nagraniu opowiem Wam o tym, czym jest podświadomość, w jaki sposób z poziomu podświadomości tworzymy swoje życie oraz co zrobić, żeby w jaki sposób zmienić zapisy w podświadomości, jeśli one nam nie służą. Więc zacznijmy od tego, czym jest podświadomość. Podświadomość to jest taka energetyczna część nas, która, w której są zapisane wszelkie doświadczenia, jakie, przez jakie przeszłyśmy przez całe nasze życie. Są tu zapisane również nasze myśli, są tu zapisane emocje, oczywiście przekonania. Z tym, że najmocniejszy zapis powstaje w dzieciństwie. Tak naprawdę on najsilniej działa na nasze obecne życie. Dziecko do szóstego roku życia chłonie wszystko jak gąbka. Ono, u niego jeszcze zbytnio nie działa jakby ten taki racjonalny umysł, więc dziecko nie jest w stanie rozpoznać, co jest tak naprawdę prawdą, a co nie jest tą prawdą. Więc ono to, co mówili rodzice, czy najbliższe osoby w otoczeniu, ono przyjmuje jako prawdę. Nie tylko to, co mówili, ale w jaki sposób się zachowywali, jak, w jaki sposób po prostu przebiegało życie. Ono odbiera, że to jest prawda. I w ten sposób później uważa, że to jest jakby, że tak wygląda świat, tak bym powiedziała, że to, to jest po prostu świat, który, który dziecko poznało w dzieciństwie i tak wygląda świat. I my później dorastamy, ale te zapisy nadal w nas są i one kreują nasze życie, no do czasu, dopóki my, do momentu, do, kiedy my nie zmienimy tych zapisów, jeśli tam były takie zapisy, które nam nie służyły, tak? No i teraz, jeśli dorastałaś w domu, czyli w domu zdrowym, czyli to jest tak mniej więcej jeden procent podobno ludzi na całym świecie, więc jeśli dorastałaś w tak zwanym zdrowym domu, w którym była bliskość, poczucie bezpieczeństwa, miłość, e, e, miałaś takie poczucie, że jesteś naprawdę ważna, wartościowa, tak? No to takiego życia będziesz też teraz doświadczała. Będziesz miała, będziesz zdrowa, tak? Będziesz miała zdrowe relacje, będziesz w relacji czuła się kochana, będzie ta bliskość, tak? Będziesz czuła spełnienie, będziesz miała poczucie własnej wartości, takie wypływające z głębi ciebie. Natomiast no, większość osób takiego dzieciństwa nie miało i teraz my w różny sposób pamiętamy swoje dzieciństwo, tak? Niektórzy pamiętają bardzo dużo trudnych doświadczeń, niektórzy prawie nic nie pamiętają, a niektóre osoby pamiętają dużo dobrych rzeczy i mówią, że u nich to no, było wszystko w porządku i mama przytuliła i tam tata też komplementy prawił, tak, i ogólnie było fajnie.
Ale możemy to bardzo łatwo zweryfikować właśnie, jak przebiega nasze obecne życie. Bo jeśli właśnie w dzisiejszym już dorosłym życiu nie czujemy się kochane, nie czujemy bliskości, nie tworzymy fajnych relacji w partnerstwie z innymi ludźmi, my niekoniecznie jesteśmy może też zdrowe, tak? Nie, nie jesteśmy w ogóle zadowolone ze swojego życia, nie przepadamy może za swoją pracą, no to znaczy, że jednak ta, te zapisy w podświadomości tutaj cały czas działają i one jak taka forma po prostu powielają to, co tam jest zapisane, tak? Do czasu, tak jak powiedziałam, aż tego nie zmienimy, więc to nie jest jakaś klatka bez wyjścia. Jak najbardziej nasze życie może wyglądać inaczej, pod warunkiem, że właśnie zarówno się zajmiemy emocjami, tak, o których mówiłam we wcześniejszym filmiku, jak i również tymi zapisami tutaj energetycznymi właśnie w podświadomości. No i ja Ci dam może parę przykładów, tak jak to wygląda. Więc e, jeśli dorastałaś w domu, w którym dla przykładu e, rodzice uważali, że ludziom nie można ufać, tak? I e, oczywiście, jeśli oni mieli takie przekonanie, że, że ludziom nie można ufać, że w ogóle w życiu nie można ufać, tak, ale szczególnie, że, że ludziom nie można ufać, e, że ludzie oszukują, no to oczywiście, skoro oni mieli takie przekonanie, przekonania i nawet wręcz e, na poziomie świadomym już to mieli, tak, no to dokładnie takie potwierdzenia w życiu mieli, tak, więc, więc do, mieli takie doświadczenia, no i wracali do domu, opowiadali, tak, jak to znowu i ktoś oszukał, jak to trzeba się ze wszystkim pilnować, że ludziom nie można ufać i tak dalej, i tak dalej. No i to się pewno nie jeden raz oczywiście powtarzało, nie jeden raz to było, tak, tylko to się powtarzało, powtarzało. No i twoja podświadomość dokładnie nasiąknęła takimi właśnie przekonaniami. I później w dorosłym życiu ty nawet może, możesz mieć świadomie całkiem inne przekonania. Możesz uważać, że, że można ludziom ufać, że są też na świecie ludzie dobrzy, że ty w ogóle chcesz ludziom ufać i tak naprawdę ufasz tym ludziom, tak? No ale życie pokazuje ci co innego, tak? Jednak, jednak tu cię ktoś oszukał, tam się coś wydarzyło, no i ty nie wiesz w ogóle, o co chodzi, tak? No właśnie chodzi o to, że jednak te zapisy w podświadomości u ciebie są całkiem inne i ty możesz nawet nie pamiętać, że w ogóle takie zdarzenia były w dzieciństwie, że, że, że rodzice takie rzeczy mówili, no ale to się z powietrza nie wzięło. Jeśli masz takie doświadczenia, że ktoś cię dla przykładu co jakiś czas oszukuje albo nawet często, no to jest jak w banku, że tak powiem, że, że tutaj taki zapis w twojej podświadomości jest. I, no i to działa w taki sposób, że właśnie na poziomie energetycznym, ja zawsze mówię o energii, bo no po prostu wszystko jest energią, więc tu nie, dla mnie jakby innego spojrzenia ja, ja nie mam, tylko poprzez pryzmat energii, tak? I w taki sposób przekazuję. Więc jeśli na poziomie energetycznym masz te zapisy, że ludzie właśnie oszukują i nie można im ufać. I teraz co się dzieje? Idziesz dla przykładu, no jakąś umowę podpisać, nie wiem, jakąkolwiek, w jakimś biurze umowę masz do podpisania. I, no i oczywiście chciałabyś, żeby ta umowa była dobrze, żeby cię nikt nie oszukał i tak dalej, ale nawet o tym nie myślisz, bo przecież ty sobie powiedzmy uważasz, że na pewno cię nikt nie oszuka, no albo możesz się obawiać właśnie już i się tutaj pilnować i sprawdzać, dowiadywać się, które biuro jest takie uczciwe, do kogo warto pójść. Ale i, i co się dzieje? I ty, i ty planujesz to wyjście, powiedzmy, tak? I teraz jest kilka biur w miejscu, w którym mieszkasz, w mieście, powiedzmy, w którym mieszkasz. I w jednym biurze jest osoba, która jest uczciwa, tak? I ona wibruje na jakiś, jakąś energią, jakąś wibracją, a w innym biurze jest osoba, która no, lubi oszukiwać, tak? Ma taki sposób na życie i po prostu oszukuje. I ona wibruje inną energetyką. I teraz, jeśli w tobie są te wibracje, te przekonania, które są wibracją, bo wszystko jest energią, wibracją, tak? Więc są te przekonania o oszukiwaniu, to one na odpowiedniej częstotliwości wibrują, tu wibrują, które będą się, jak właśnie za, za, według prawa rezonansu, będą się przyciągać z osobą, która oszukuje, bo to jest ta sama wibracja. I teraz ty wychodzisz i nawet może masz najpierw taki, że pójdziesz tam, powiedzmy, na tą ulicę, gdzie jest ta osoba uczciwa, ale y, energia ci nie pozwoli. Więc ty masz nagle taką myśl, że a nie, tu pójdę jednak do tego biura, bo tam bliżej i słyszałam, że tam coś fajnie albo cokolwiek, tak? No i idziesz i co się dzieje? Oszukują, tak? Oszukali. No i, i tak to po prostu, oczywiście już po jakimś czasie, no to my już naprawdę coraz więcej się boimy, że oszukają, no i to się wydaje taka pętla bez wyjścia, a wyjściem jest to, że po prostu trzeba zmienić to przekonanie, ten zapis w podświadomości. No i tutaj jak w lustrze życie ci pokazuje, jakie masz to przekonanie. Właśnie dokładnie takie, że, że oszukują, skoro cię ktoś co jakiś czas oszukuje, tak? Innym przykładem może być bliskość, więc jeśli w dzieciństwie, jeśli w dzieciństwie nie dostawałaś przytulenia, tak? Jeśli, jeśli nie, rodzice ci nie okazywali miłości, nie mówili, że cię kochają, no to tego samego doświadczasz w swoim partnerstwie lub nawet jeśli jesteś sama, no to też tym bardziej, tak? Nie doświadczasz tej bliskości. Ale jeśli jesteś w partner, z partnerem, to on nie będzie ci, dopóki nie zmienisz tych zapisów w podświadomości, on nie będzie ci okazywał bliskości. Będzie niedostępny, zimny, po prostu będzie się zajmował, nie wiem, swoimi sprawami, tak? I, i, i w ogóle nie zwracał na ciebie uwagi. No może też ranić. No, najróżniejsze rzeczy mogą się zadziewać w zależności, co tam w tym dzieciństwie właśnie się zapisało. No i tutaj znowu potrzeba zmienić ten zapis dotyczący, dotyczący miłości, czym jest miłość, czym jest bliskość, tak? Bo możemy mieć zapisy, że, że, że miłość rani, tak? Że, że, że po prostu nie ma tej, tego właśnie przytulania, tak? Co jeszcze może być? Bliskość może być jeszcze czymś takim bardzo ciekawym, że jako dziecko na przykład rodzice nie przytulali, mama też nie przytulała, ale jak byłaś chora, to ona wtedy dawała ci zainteresowanie, dawała ci bliskość, nie wiem, dotykała tutaj czoła, sprawdzała, jaką masz temperaturę i wtedy jakoś tak w ogóle bliżej ciebie była, siadała z tobą, rozmawiała, opiekowała się i się czułaś wtedy kochana. Jeszcze dodatkowo na przykład cię karmiła budyniem, ugotowała słodki budyń i karmiła cię tym budyniem i no i wtedy w tobie się zapisał, zapisało takie, takie doświadczenie, że bliskość i miłość dostaję wtedy, kiedy jestem chora i wtedy, kiedy jem coś słodkiego. Wtedy jest ta bliskość, wtedy jest ta miłość. No i co się później dzieje? Dorastamy, brakuje nam oczywiście tej miłości, ale jest ten zapis, że właśnie bliskość jest wtedy, kiedy jestem chora. I ja mogę nieświadomie, ta moja podświadomość, ta energetyka jak gdyby będzie mnie pchała do tego, żeby się rozchorować. No i wtedy przychodzi jakaś myśl, nie wiem, a wyjdę, nie wezmę, nie wiem, kurtki, bardzo zmoknę, zawierucha, nie wiadomo co, jestem przeziębiona. Albo podświadomość mi powie, jakby taka myśl, skręć w tą ulicę, tak? I tam, nie wiem, na chodniku leży akurat jakiś kamień i, i ja się potknę, przewrócę, skręcę sobie nogę, muszę leżeć, tak? No i teraz dla racjonalnego umysłu to, to jest raczej trudne do zrozumienia, no co, jak to w ogóle wszystko działa? No to jest kwestia, myślę, że takiego albo odczucia tego, poczucia, że to tak jest, że tak działa właśnie energia i tak działa podświadomość, no albo takiego zaufania lub powiedzenia sobie, okej, no wszystko do tej pory robiłam, jakoś niewiele się zmieniło, to może spróbuję zaufać, że co by było, gdyby tak było. No i teraz wracając do, do tej bliskości, tutaj do tej choroby, no to właśnie sobie leżysz, tak, i, i, i licząc na to, że się ktoś tobą będzie opiekował, będzie ci dawał tą bliskość, no i często to się właśnie sprawdza, że ten mąż taki niedostępny, ale jednak no jakoś mu się to serce otwiera i jak ty jesteś taka obolała i chora, to dostajesz tą bliskość. No Raczej, raczej polecam, żeby, żeby to zmienić i w taki naturalny sposób wypływające z głębi ciebie, żeby, to, żeby te doświadczenia miłości dostawać, tak? No i ten słodki budyń jeszcze, to, to tutaj jest ta pamięć tego, że jak jest coś słodkiego, to była dla przykładu, tak? Akurat tu, to, to była ta bliskość, była ta miłość i my, my będziemy sięgały po słodycze, ponieważ nam się to będzie kojarzyło z, z tą bliskością wtedy, kiedy ta mama nam ten budyń dawała, albo będziemy nawet po alkohol sięgały, bo tam jest ten cukier, tam, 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 tam jest ten jak gdyby zapis taki, że, że, to, że dostaniemy tą miłość, tak? I nawet takie poczucie wtedy jest, że, że ta miłość w tym momencie jest. Możemy tego tak nie nazywać, ale po prostu się dobrze, dobrze czujemy w momencie jedzenia na przykład jakichś tam fajnych czekoladek. Co jeszcze? Jakiś inny przykład. Poczucie wartości, tak? No my, my powinnyśmy tak zdrowo, to jest tak, że ja mam poczucie swojej wartości i ważności, bo jestem, bo po prostu jestem, bo żyję. Żadna zewnętrzna, jakby żadne zewnętrzne czynniki na to nie powinny, że tak powiem, wpływać, tylko po prostu z głębi siebie, z mojego serca ja wiem, że ja jestem tym cudem na, na ziemi, tym życiem, które się tu objawiło i to stanowi wartość. Natomiast no, świat zewnętrzny i taki oparty na umyśle troszkę to inaczej wszystko widzi. I teraz jak my dorastałyśmy w domu, w którym na przykład dużo dostawałyśmy krytyki, takiej oceniania, no niefajnie się czułyśmy, coś ciągle niby źle robiłyśmy, tak? No to tutaj spadało to poczucie wartości, no bo dziecko wtedy uważa, że no jednak coś jest z nim nie tak, widać jest niewartościowe. Ona to tak odbiera poprzez ten pryzmat tych rodziców, którzy są jakby tymi bogami dla, dla dziecka. Ale może być tak, że dziecko miało taką umiejętność, czyli ty na przykład miałaś taką, taką zdolność uczenia się. Łatwo się uczyłaś, szybko się uczyłaś, dobrze się uczyłaś. No i teraz, kiedy przynosiłaś dobre oceny, byłaś prymuską, to dostawałaś pochwały, dostawałaś dobre, do, do, dobre, fajne komunikaty od tych rodziców, oni się tobą nawet chwalili gdzieś na jakichś, nie wiem, przyjęciach, tak, ze znajom- u znajomych, u rodziny. I ty się czułaś taka dumna, bo widziałaś, że oni też są tacy z ciebie dumni. No i teraz w tobie się zrodził taki zapis, że wartościowa się czuję wtedy, kiedy mam osiągnięcia i kiedy, i kiedy mnie inni właśnie chwalą. No i co się wtedy dzieje? No my wtedy wpadamy w takie koło, że dążenia do tego, żeby być w czymś bardzo dobrą. W pracy doskonała, najlepsza pracownica, szef chwali, osiągnięcia, studia, ciągle się czegoś uczę, ciągle są te pochwały. No i ja cały czas mogę się nawet czuć wartościowa, Właśnie w tym obszarze, obszarze zawodowym i to mnie jakby tak napełnia tym poczuciem ważności, poczuciem, poczuciem wartości. Ale to jest znowu z zewnątrz, no bo pójdziesz w inne miejsce, nie wiem, na wycieczkę rowerową ze znajomymi, tak? A na, akurat na rowerze niekoniecznie sobie jakoś tam radzisz i, i, i inni jeżdżą dużo lepiej i co się dzieje? I ty się będziesz zaraz czuła gorsza, zaraz się będziesz czuła mniej wartościowa i humor jedzie do dołu, wszystko, wszystko jest wtedy jakby zepsuty dzień, no bo to zweryfikowałaś znowu zewnętrznie, tak? No i to, to, to nie jest naprawdę poczucie wartości, to, które my sobie budujemy na zewnątrz. My mamy powrócić do tego poczucia wewnątrz nas, to o czym przed chwilą mówiłam. No i taki ostatni przykład, który Ci dam, to jest lęk, tak? No bo lęk to jest też to poczucie bezpieczeństwa jest bardzo ważne, bardzo ważne, więc w dzieciństwie, no w ogóle tutaj na ziemi, żebyśmy my się czuły bezpiecznie, ufały życiu. Ale może być taka paradoksalna sytuacja, że Ty w dzieciństwie bardzo dużo się bałaś, bardzo dużo się bałaś. I podświadomość, która odpowiada tak naprawdę za przetrwanie, za to, żeby, żebyśmy my przetrwały, za nasze poczucie jak gdyby bezpieczeństwa tutaj na ziemi, to ona zapamięta, że kiedy ty się boisz, to jest to bezpieczne, jest to dobre, jest to, bo po prostu przeżyłaś, tak? Więc co, co to oznacza? Że ty masz się bać, bo kiedy ty się będziesz bała, to znaczy, że jest bezpiecznie, dobrze, czyli bo żyjesz, dalej żyjesz, tak? No i będzie cię pchała do sytuacji, wywoływała najróżniejsze, yy, podsuwała ci takie różne myśli yy, i podpowiedzi do decyzji, yy, czy do sytuacji cię, jak gdyby właśnie tu mówię, wpychała, kiedy ty się będziesz bała. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Takich przykładów można mnożyć bardzo dużo. Ja Ci chciałam tutaj tymi kilkoma przykładami dać, dać po prostu taki obraz, tak, jak to, jak to wszystko się zadziewa. No i teraz co z tym zrobić? No, zacznę od tego, że właśnie podświadomość naprawdę zawsze chce dla nas dobrze. Ona, tak jak powiedziałam, dba o nasze przetrwanie, żebyśmy żyły, więc ona mm, po prostu działa w naszym, że tak powiem, interesie i ona bardzo nie lubi zmian. Bardzo nie lubi zmian. Każda nowa rzecz, której podświadomość nie zna, czyli nie zna takiego doświadczenia, będzie uważała, że to jest dla ciebie zagrożenie życia i będzie robiła wszystko, żeby cię od tego odwieść. Czyli ty tak, świadomie już pewne rzeczy może wiesz i chcesz coś zmienić, tak? I czytasz książki na przykład, jakieś rozwojowe i tam czytasz, czytasz i taka mądra wiedza i się już tyle fajnych rzeczy dowiedziałaś, No i są tam ćwiczenia i te ćwiczenia by mogły Cię doprowadzić do zmiany. Ale co się zadziewa? Ty po prostu omijasz te ćwiczenia, nie robisz ich, po prostu a zrobię jutro albo później, albo przeczytasz to ćwiczenie i stwierdzisz, mm, nie, to, to jakiś bez sensu, to nie działa, tak? Albo kupisz sobie jakiś kurs czy jakąś medytację, która ma y, pomóc tu w przeprogramowaniu podświadomości, ale nie będziesz tego słuchała, bo będziesz y, słyszała taki głos właśnie w głowie, który, bo podświadomość jest bardzo podstępna, ona naprawdę wymyśla cuda po prostu, więc będzie ci na przykład mówiła, że mm, to nie działa, to, to właśnie, to, to jest bez sensu, tak, ja spróbuję coś nowego i nowego i nowego i tak my czasami, no ja słuchajcie, tak z dziesięć lat próbowałam najróżniejszych metod i ciągle nową, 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 no i tak naprawdę zmiana nie następowała, tylko cały czas cierpi, cierpiałam, tak, dopiero to zrozumienie tego wszystkiego i taka już naprawdę głęboka praca ze sobą spowodowała, że wiele rzeczy się zaczęło we mnie zmieniać. No więc, więc tutaj po pierwsze trzeba wiedzieć, że w taki sposób działa podświadomość, tak? I trzeba zacząć żyć z tej przestrzeni całkiem innej, e, czyli ze samoświadomości. Trzeba, trzeba, potrzeba nauczyć się rozpoznawać właśnie te myśli sabotujące, które będą jakby nas nawigowały do tego, żeby czegoś nie robić. No ale żeby mieć tą przestrzeń w sobie na tą samoświadomość, to trzeba się zatrzymać, kochane. Trzeba się zatrzymać, trzeba zacząć pracować z oddechem, bo on nas nawiguje do wewnątrz, tak? Różne techniki oddechowe. Potrzeba zacząć medytować, wyciszać się, relaksować, chodzić na spacery do natury. To wszystko powoduje, że kiedy my zwalniamy, a prze-, joga, tak, też jest fantastyczna, czyli ćwiczymy, oddychamy, właśnie medytujemy, tak, czyli jest ta obserwacja swojego umysłu, tak przynajmniej w tej początkowej fazie medyta-, medytacji, to to wszystko spowoduje, że my będziemy umiały rozpoznawać i weryfikować te sabotujące nas myśli. I wtedy to zmieniać. Wtedy po prostu zauważam z tej przestrzeni prawdziwej siebie, zauważam, że mi podświadomość podsuwa taką myśl, dzisiaj nie będę robiła jakiegoś ćwiczenia, może jutro, i ja wtedy wiem, że to jest ta sabotująca myśl wypływająca z podświadomości, żebym ja się nie zmieniła, a ja z przestrzeni prawdziwej siebie nie słucham tego głosu, mogę sobie wziąć wdech, wydech, uwalniam tą myśl, wiedząc, czym ona jest, i sięgam i robię jakieś tam ćwiczenie, czy słucham medytacji, czy co, co tam sobie w danym momencie zdecydowałaś, tak? Więc, więc to jest ważne. No i jak zmieniać? No zmieniać właśnie, ja polecam taką, no nazwijmy to technikę, pracę z wewnętrznym dzieckiem, ale to nie zawsze musi być też wewnętrzne dziecko. Generalnie polecam w momencie, w którym poczujesz się, nie wiem, dla przykładu gorsza, tak? Czyli potrzebujesz znowu tej samoświadomości, żeby w ogóle wyłapać, że ty się poczułaś w jakimś danym momencie gorsza. I wtedy siadasz, zamykasz oczy i wyobrażasz sobie mm, siebie y, z dzieciństwa, kiedy byłaś mała i zaczynasz mówić do siebie: kochanie, ty jesteś wartościowa taka, jaka jesteś, z tobą jest wszystko w porządku, jesteś cudem, jesteś doskonała taka, jaka jesteś. No mówisz już to z przestrzeni serca, intuicyjnie, na pewno cię intuicja tutaj e, poprowadzi, ale e, ogólnie trzeba mówić te takie przeciwieństwa tego, co tam się w nas odpala, tego trudnego. Ale nie zawsze musisz wyobrażać sobie e, to wewnętrzne dziecko, to u siebie z przeszłości, to może być też ta ty dorosła, która się poczuła, e, poczuła się gorsza i ją sobie też wyobrażasz i tak samo do niej mówisz, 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 tak? Inną techniką to jest odsłuchiwanie medytacji, czyli wchodzisz wtedy w taki stan alfa, bo jest to takie wyciszenie, zatrzymanie, możesz się położyć czy usiąść i w nagraniach, których są pozytywne, tak zwane afirmacje, czyli te słowa mocy, które mówią o tym, że jesteś bezpieczna, jesteś kochana, jesteś ważna, tak? To ty po prostu, twoja podświadomość to wchłania. I powoli zacznie się zmieniać zapis. Tylko kochane, to nie wystarczy wysłuchać jeden, dwa, pięć czy nawet dziesięć razy. To trzeba słuchać dzień za dniem, dzień za dniem, dotąd aż się te zapisy zmienią. Tutaj trzeba po prostu troszkę cierpliwości i odsłuchiwania medytacji, i łapania siebie właśnie w tych momentach, jak ja mówiłam, takiej weryfikacji tego, jak my się czujemy i tej wewnętrznej rozmowy, a to naprawdę można nawet idąc, nie wiem, ulicą, tak zrobić. Tu nie trzeba jakoś koniecznie specjalnie się zatrzymywać. No i oczywiście praca z emocjami, to też już nagrałam na ten temat filmik, to zachęcam Cię do odsłuchania, bo do emocji są też doklejone jakby te właśnie nasze przekonania i te zdarzenia i kiedy my uwalniamy emocje, to też to się uwalnia. No dobrze, to ja myślę, że to jest na dzisiaj tyle. Będę z pewnością do Was wracała, do Ciebie wracała. Jak zawsze kocham z przestrzeni serca. Cieszę się, że jesteś i do zobaczenia następnym razem.